Spoko, też jestem gotowy. Nie znają jeszcze mojej potęgi nowej Luny. <laughs> Piu, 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 piu. A to jeszcze nie koniec. <laughs> Oj, mój drogi widzu, miał być inny odcinek z testowania mojej nowej Luny z nowymi artefaktami, ale powiem wam, że wypadają mi te artefakty po złości. Przepaliłem już 2000 rezinów i powiem wam, że leci to jak krew z nosa, nie dostaję nic, a jak dostaję, to coś tylko def, def, def i def procentowy, po prostu ach. No dlatego zrobię sobie story questa z Linim, <laughs> z Linkiem <laughs> z Zeldy. Ale dobra, zacznijmy questa z Linim. <laughs> Ja już będę go tak nazywał, już się na mnie spojrzał, nie spojrzysz się na mnie. A, kurde, odpaliłem go. <laughs> Ale szokowana Luna. <laughs> Że kwiatek zniknął, tak raz, dwa, trzy. I gdzie jest ten kwiatek? Za naszym uchem. No dawaj, wyciągnij nam za ucho. Dawaj, Lini. Bo Luna jest smutna. <laughs> No dobra, spodziewałem się, że za uchem, a tu... Jeśli jest trujący. Czemu ten kwiatek nie jest z nami? Co to za stypa? Luna opierdzieli kurczaka na stypie. <laughs> Czyżby znowu byśmy się bawili w detektywa? Detektyw Luna i Paimon. Tu du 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 tu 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 tu. <laughs> Oj. Oj, chyba się źle czuję. Za bardzo drinkował. <laughs> A jest dopiero 12. <laughs> To nie, to oni. <laughs> Faceci w czerni. <laughs> Mój drogi, zaraz będziesz tak miły, że oddasz mi te okulary. <laughs> Spoko, też jestem gotowy. Nie znają jeszcze mojej potęgi nowej Luny. <laughs> Piu, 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 piu. A to jeszcze nie koniec. <laughs> Ale im przywaliła. No i co? Kto was ostrzelał? Właśnie Luna. A teraz oddawaj okulary. <laughs> No i dobra, jesteśmy w laboratorium. Może nie Dextera, <laughs> a raczej w pracowni, bo to nie jest laboratorium. Serio? Czekaj, czekaj. A szczerze mówiąc, <laughs>
なるようなものはなさ
to można było tak przejść jak ja teraz. <laughs> Że nie trzeba było korzystać z tych platform jeszcze raz. Idziemy tak, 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 a no. Dobra, nie wyszło mi. <laughs> Druga próba. Teraz pójdę z tej jest łatwiej. Idziemy tak. Pomijamy tą platformę i idziemy tak. <laughs> Więc to nie było potrzebne. Kurna, niedźwiadki z Coca-Coli. Już święta. <laughs> A, muszę je zaatakować. Serio? Mogę z tego? Mogę. Kurde. Pokaż się. <laughs> No i po co mi linii? No po co? Tak się przyjemnie gra. Po prostu bierzesz klik, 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 to tyle obrażeń zadaje. To sobie odporność jakąś dał. Jaka odporność? <laughs> Już padł.
On stoi na książkę. Czy on jest niższy od Xiao?
同 じ 魔術師としてさ。
Czy mi się wydaje?
こっちの中はさらに入ってみよう。
<laughs> Zdziwiłbym się. Uuu, chest. Chest. Dobra, nie pominę go. Pyk, pyk. <laughs> Uwielbiam to leczenie. Jest super. Ehe, więcej przeciwników, ale ci są prości. Puszczamy. Pyr, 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 pyr. Tu prawie one shot poszedł. <laughs> Już nie mogę się doczekać, aż będę one-shotował. Pyk, pyk, pyk. Coś jeszcze? Aha. No i po co pytałem? Po co? <laughs> Dobra, łatwiej trafić. O, ale będzie wymiana. <laughs> Próbuję mu zepsuć to. <laughs> No świetnie. Super wymiana. <laughs> No i już koniec z tobą. Nie możesz strzelać. <laughs> Zostajesz zablokowany. Patrzcie, jak to klepie. Nie można mi tego przerwać. <laughs> Cudo. Hydroluna, tyle zabawy. Co on zrobił tą kartą? Po prostu rzucił i się przewrócił? Czy go uderzyła tak mocno? On jest oszustem i to ogromnym.
連れてきた 人 は全部
Ale to fatus dlatego. <laughs> Puściłem tą lunę. Teraz ty dostajesz moim wodnym karabinem. <laughs> No i co? Warto było? Warto było. Masz sprawiedliwość. <laughs> Kurde, przelatuję przez niego. <laughs> Kurde, no patrzcie. Raz mogła sobie pozwolić na więcej deserów, a on już się czepia. <laughs> Czyżby ten gołąb się na nim zaciął? <laughs> O, podoba mi się to w Fontaine, że są nowe kadry, nowe pomysły na cutscenki. Ogólnie story mają wiele lepsze, no ale też patrzę na to, że <laughs> jest dość bardziej brutalny. <laughs> Tutaj mamy seryjnego mordercę, tutaj śmierć kogoś ważnego, tutaj kolejna, jakieś morderstwo na nas, przed sądem. I co najlepsze, to my nic nie robimy. <laughs> My jesteśmy pacyfistyczni i nic, praktycznie miecza nie wyciągnęliśmy. No dobra, raz. Ale ogólnie nawet nie walczyliśmy przy Archon Questie. <laughs> Super sztuczka, podoba mi się, ale ten kwiat z nami nie zostanie. Nawet ładny jest. Nawet pasuje dla Luny, ale stawiam, że quest się skończy i już nie będę miał kwiatka. <laughs> Napatrzcie się na tego biednego kwiatka. Piękny kwiatek i zaraz zniknie. Zaraz zniknie. Skończy się tylko dialogi. <laughs> No, tak jak myślałem. Nie ma mojego kwiatka. Luna jest zła. Wściekła. O, siostra zazdrosna. <laughs> No, pięknie, Paimon, wkopałaś. On już przez tydzień nie będzie miał życia. Będzie musiał cały czas jej ciasta kupować, desery. <laughs> Żeby mu wybaczyła. Ja? To ty zrobiłaś! Paimon, wstydź się. O, no smutne jest, że mamy tego kwiatuszka. No nie mamy, mogę ci oddać. Przykro mi, nie chciałem. No i Primo mi wlazło w twarz. <laughs> O, nie no. Najgorsze zakończenie questów.